Bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej tematyce zdrowia. Witam serdecznie panią Izabelę Leszczynę, ministrę zdrowia.
Dzień dobry.
Witam panią premier Ewę Kopacz, eurodeputowaną i wiceprzewodniczącą Parlamentu Europejskiego.
Witam.
Witam pana profesora, doktora habilitowanego Macieja Wilczaka, dyrektora ginekologiczno-położniczego Szpitala Klinicznego imienia Heliodora Święcickiego w Poznaniu.
Witam Państwa.
Witam pana marszałka Marka Woźniaka, marszałka województwa wielkopolskiego. Bardzo proszę o zabranie głosu pana profesora.
Szanowni Państwo, dziękuję za wizytę, tym bardziej, że ona jest kontynuacją mojego zaproszenia z grudnia 2023 roku, a Pani Minister jest osobą, która dotrzymuje słowa. Dziękuję za to, że Pani tutaj się znajduje w tym ważnym dla tego szpitala momencie, a Pani Minister Kopacz ma zasługi od 2010 i 2011 roku związane z refundacją in vitro, które są wszystkim znane, ale warto o tym przypomnieć, bo wtedy była duża trudność w zaakceptowaniu tego. Ja się cieszę, że nastąpiła zmiana i żebyście Państwo mieli jasność, w naszym jedynym Uniwersyteckim Centrum Leczenia Niepłodności urodziło się przez okres 23 lat prawie 3600 dzieci. To znaczy, że w ciągu miesiąca mieliśmy na świecie dzieci w liczbie 155 dzieci. W związku z tym trudno walczyć z taką informacją, jak na przykład to, że Opatówek, Ujście czy Rakoniewice to miejsca, w których jest mniej mieszkańców niż urodziło się tutaj dzieci z programu in vitro. Rozpoczynamy ten program in vitro w nowym odkryciu. Ja witam Państwa wszystkich również w imieniu pana profesora Tykarskiego, rektora naszej uczelni, który przy zmianach restrukturyzacyjnych tego szpitala wyraził zgodę na powstanie uniwersyteckiego, jedynego centrum uniwersyteckiego zajmującego się in vitro, którym dzisiaj zarządza pan docent Maciej Brązert i młoda ekipa niezwykle pozycjonowanych i najważniejszych dla rozwoju tej niezwykle istotnej części pomocy kobietom cierpiącym z powodu niepłodności. Nikt nie jest tak mądry jak my wszyscy razem, w związku z tym ta mądrość przeleje się na kolejne dzieci. Dziękuję serdecznie i witam wszystkich Państwa.
Proszę o zabranie głosu panią ministrę Izabelę Leszczynę.
Kochani, z wielką radością i prawdziwą satysfakcją informuję Państwa, że od jutra, od 1 czerwca, czyli Dnia Dziecka, startuje program leczenia niepłodności metodą in vitro finansowany z budżetu państwa. Cieszę się tym bardziej, że mogę o tej radosnej nowinie powiedzieć w obecności pani premier Ewy Kopacz, pani doktor Ewy Kopacz, która, jak wspomniał już pan profesor, była inicjatorką finansowania leczenia niepłodności tą metodą 10 lat temu.
Ale jest też autorką ustawy, tego projektu obywatelskiego, dzięki któremu od jutra po prostu ruszamy. Ewa, bardzo Ci za to naprawdę dziękuję w imieniu 1,5 miliona par, które w Polsce borykają się z niepłodnością. To jest program dla kobiet i mężczyzn, dla tych wszystkich, którzy chcą doświadczyć rodzicielstwa, ale bez wsparcia medycznego nie są w stanie tego cudu rodzicielstwa po prostu doświadczyć. Pan profesor mówił, ile dzieci urodziło się dzięki tej metodzie tu, w tym szpitalu, a ja powiem Państwu, ile dzieci urodziło się dzięki programowi premier Ewy Kopacz sprzed 10 lat. To jest 22 365 dzieciaków, czyli mniej więcej tyle, proszę mnie poprawić, panie marszałku, jak powiem coś źle, ile mieszkańców ma miasto Koło w Wielkopolsce. Słuchajcie, urodziło się nam jedno miasto. To jest coś nieprawdopodobnego. Cieszę się, że kilka dni temu komisja konkursowa zakończyła pracę, wybrała 58 ośrodków, które będą realizowały tę procedurę, między innymi szpital, w którym jesteśmy, i to też mnie bardzo cieszy, bo z panią premier dzięki uprzejmości pana profesora zwiedziłyśmy już kawałek tego szpitala. Słuchajcie, XXI wiek, absolutnie tak. O programie in vitro Państwo sporo już wiecie, bo mówiliśmy o tym dużo. On jest na podstawie ustawy tej właśnie sprzed 10 lat. Natomiast taką nowością bardzo ważną dla mnie jest to, że włączyliśmy do tego programu onkopłodność. Co to znaczy? To znaczy, że kobiety i mężczyźni, którzy muszą poddać się leczeniu onkologicznemu, wycieńczającemu organizm, czasem niestety powodującemu niepłodność, będą mogły dzięki temu programowi te swoje komórki zamrozić i skorzystać z nich po zakończeniu terapii. A więc startujemy od jutra, niezwykle się z tego cieszę i no, Ewa, tak naprawdę ty jesteś matką chrzestną tych programów, więc teraz oddaję tobie głos.
Dziękuję bardzo pani minister, dziękuję panie profesorze. Cóż, no, czas na podziękowanie, więc trzeba podziękować przede wszystkim tym, którzy brali od samego początku udział w tworzeniu, a potem procedowaniu tego projektu obywatelskiego Tak dla in vitro. Oczywiście nie sposób nie wspomnieć o takich osobach jak pani profesor Wender-Ożogowska czy pan profesor Kurzawa. Nie sposób nie wspomnieć o parlamentarzystach, samorządowcach, stąd obecność pana marszałka dzisiaj z nami, bo to oni przejęli finansowanie wtedy, kiedy bezduszna władza naszych poprzedników to finansowanie zlikwidowała.
Trzeba również powiedzieć o wszystkich tych, którzy się podpisali pod tym projektem obywatelskim. To jest ponad 5000 osób, które z własnej nieprzymuszonej woli na ulicy, na stanowiskach, gdzie rozstawialiśmy w różnych miejscach, na różnych placykach, podpisywali się pod tym projektem, wiedząc, że in vitro to nie jest tylko i wyłącznie procedura medyczna, że in vitro to jest symbol nadziei, właśnie nadziei dla tych 1,5 miliona par, które nie mogą w sposób naturalny mieć własnych dzieci. Ale o czym chciałam powiedzieć? Co się wydarzyło przez ten czas, kiedy od roku 2016 ta procedura nie była już finansowana? Otóż przejęły ten ciężar samorządy. Nie wszystkie samorządy i wiecie to Państwo bardzo dokładnie, ale te, które przejęły ten program, finansowały ze swoich i tak skromnych środków tę procedurę, dzisiaj mają satysfakcję. Rodzą się dzieci i tu w Poznaniu również rodzą się dzieci z tej procedury, za co Panie Marszałku bardzo dziękujemy. Dziękujemy radnym, które za tym wojewódzkim, które i posłom, posłankom, którzy optowali za taką formą przejęcia tego programu. Co się wydarzyło przez te lata? Otóż przez te lata pacjentki musiały sobie radzić same. Wiecie Państwo, jak ważną rzeczą, tu pan profesor pewnie potwierdzi, dla tych kobiet jest czas. Te 8 lat tamta władza ukradła tym pacjentkom, ukradła 8 lat, a niekiedy w skrajnych przypadkach, kiedy nie mogły skorzystać z komercyjnej służby zdrowia, niestety bezpowrotnie straciły szansę na to, żeby mieć swoje własne dziecko.
Zdecydowanie.
Więc władza, która przyszła 15 października, władza, która dzisiaj jest reprezentowana przez panią minister. Panią minister, która zawsze była orędownikiem nie tylko in vitro, ale wszelakich praw kobiet. To jest chyba najlepsze, co się kobietom mogło zdarzyć w XXI wieku. Pani minister, wiem, że pani będzie się biła do ostatniej kropli krwi o każdą kobietę.
Tak jest.
I wiem, że ta władza dzisiaj nie ma już twarzy prokuratora, ale ma twarz opiekuna, troskliwego opiekuna. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu pana marszałka Marka Woźniaka.
Ja bardzo krótko chciałem podziękować za to, że państwo wraca na swoje miejsce. Myśmy wykonywali za państwo finansowanie procedur, które są oczywistością w dzisiejszym świecie. To było ponad 350 procedur, 118 ciąż, 10 milionów złotych dzięki zaangażowaniu koleżanek radnych, w tym pani Pauliny Stochniak, która była członkinią zarządu w poprzedniej kadencji. Przygotowany program, który zakładał jego zakończenie w 2025 roku, szczęśliwie się Zdarzyło, że już nie musimy go kontynuować. Te pieniądze zostaną przeznaczone na inny program profilaktyki zdrowotnej, ale mamy rzeczywiście z jednej strony satysfakcję, że spowodowaliśmy pokrycie tej luki, która zaistniała, a z drugiej, że teraz już będzie nieograniczony dostęp do tych procedur, co jest niezwykle istotne, zwłaszcza dla osób niezamożnych, bo to przede wszystkim o nich myślimy i taki był też pomysł. Cieszę się, że też pomimo tych ideologicznych sprzeciwów części polityków udało się też wiele samorządów namówić do tego, że one, samorządów lokalnych, też przeznaczały pieniądze na ten cel, więc ta świadomość w Wielkopolsce była znacząca. I jeszcze nawiązując do tematu, bo ten szpital ginekologiczno-położniczy dostał również środki z funduszy Unii Europejskiej za naszym pośrednictwem, a to są środki dzięki właśnie takiej pracy, jaką wykonuje w Parlamencie Europejskim pani premier Ewa Kopacz. Komisja Europejska zrozumiała, że pomimo nie ma kompetencji w sprawach zdrowotnych, bo to są kompetencje państwowe, to jednak zdecydowała się na dużą interwencję pokowidową w całej Europie, w tym w Polsce. Myśmy wydali w Wielkopolsce 267 milionów na szpitale wszystkich rodzajów, również kliniczne, powiatowe, wojewódzkie i tam zaistniały środki finansowe na poprawę stanu diagnostyki, poprawę stanu terapii, poprawę w ogóle całej przestrzeni szpitalnej, w tym szpitali klinicznych, w tym szpitale, w którym się znajdujemy. Myślę, że również ścisły związek z tymi procedurami ma ta interwencja. Ona jest rzeczywiście pewną nową jakością w działaniu Komisji Europejskiej. Myślę, że to nie jest ostatnie słowo. Liczymy na to, że nadal ta świadomość potrzeb zdrowotnych w Europie będzie przez Komisję widziana, nie tylko incydentalnie z powodu COVID-u liczymy na to. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeśli są pytania, ale od razu uprzedzę w temacie konferencji. Obiecuję, że po konferencji będzie można z każdą z osób porozmawiać indywidualnie. Także jeżeli są pytania w temacie konferencji, czyli in vitro.
Pytanie o pieniądze na ten program, ile to będzie rocznie przeznaczanych i czy to, że samorządy wypadają, to nie ma ryzyka, że tak naprawdę to będzie podobna kwota?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo oczywiście powinna była o tym powiedzieć. Program każdy jest zakreślony na pewien czas, ten jest na 5 lat i oczywiście później będzie przedłużany. Natomiast przeznaczamy na to, i to jest decyzja premiera Donalda Tuska, 2,5 miliarda złotych, to jest 500 milionów złotych rocznie i to jest naprawdę kwota absolutnie wystarczająca. I to pan marszałek już powiedział, samorządy mogą te środki przeznaczyć na coś innego. Oczywiście pewnie osoby, które są już w procedurze, no to pewnie te procedury dokończą, natomiast chcę jeszcze powiedzieć jedną rzecz. W naszym programie osoby, które na przykład mają swoje zarodki dzisiaj już zamrożone zarodki czy gamety, będą mogły już korzystać z finansowania naszego państwowego, centralnego, rządowego programu.
Zarówno kobiety, jak i mężczyźni, tak? I plemniki, i komórki.
Absolutnie tak.
Pani minister, a ilość prób, którym będą mogły pary się poddać, to jest jakoś limitowana?
Tak, jest limitowana, to jest 6 prób i one są różne i tu lekarze będą, specjaliści, eksperci decydować, bo czasem mówimy, i tu pewnie pan profesor wie to lepiej niż ja, czasem mówimy o wykorzystaniu zarodków, oocytów, czasem mówimy o własnych komórkach, czyli komórce męskiej i żeńskiej, komórce jajowej i plemniku i to będą decydować specjaliści, ale chcę się tu znowu pochwalić, że nasz program jest naprawdę wyjątkowy w skali całej Unii Europejskiej, ponieważ te 6 cykli to jest naprawdę, no chyba żaden kraj w Europie aż tak hojny nie jest.
Nie, to jest najbardziej nowoczesny program in vitro finansowany ze środków publicznych w Europie.
Jeszcze ja mam pytanie, co z badaniami zarodków pod kątem chorób genetycznych? Czy one będą finansowane z programu, czy też będą finansowane prywatnie?
Ten nasz program powstał na bazie ustawy, o której mówiłam, sprzed 10 lat i ta ustawa takiej możliwości nie przewiduje. Oczywiście myślimy o tym, zastanawiamy się, ale to będzie wymagało zmiany ustawowej. Na razie ten program nie przewiduje takiej możliwości, bo bazą jest ustawa sprzed 10 lat.
Nie przewiduje w ogóle badania zarodków. Dobrze rozumiem?
To znaczy badania pod kątem, rozumiem, że pani chodzi o to, że osoba chora chciałaby mieć zdrowe dziecko, tak?
Chorób genetycznych. Prawdę mówiąc, mam na myśli bardziej osoby po 35 roku życia, no starsze, które tam są większe ryzyko.
I nie, to znaczy pewnie tu pan profesor czy albo pani doktor lepiej powie to, ale chcę powiedzieć wyraźnie, że to zawsze jest tak, że się te zarodki, komórki są badane i jeśli się okazuje, że te nasze własne nie są na tyle mocne, no to korzystamy wtedy, tak jak powiedziałam, albo z oocytów, albo z zarodków, które zostały przekazane do adopcji.
Dokładnie wygląda to tak, jak powiedziała pani minister i reguluje to ustawa, którą procedowaliśmy wtedy, kiedy ja byłam premierem. To była ustawa